Rozdział 9. Śmierć i wieczność.
Kiedy spacerujesz przez las, którego nie dotknęło jeszcze piętno ludzkiej działalności, zobaczysz nie tylko rozkwitające wszędzie życie, ale również przewrócone drzewa, próchniejące konary, gnijące liście i różne formy materii w fazie rozkładu. Gdziekolwiek popatrzysz, życie splata się ze śmiercią. Jednak w istocie to tylko złudzenie. Patrząc z bliska, odkryjesz, że rozkładający się pień czy gnijące liście nie tylko dają początek nowemu życiu, ale same są jego pełne. Wszędzie wre praca miliardów bakterii. Trwa nieustanny proces przemiany. Nigdzie nie znajdziesz śmierci. To tylko nieprzerwana metamorfoza form życia. Czego można się z tego nauczyć? Śmierć nie jest przeciwieństwem życia. Życie nie ma przeciwieństwa. Przeciwieństwem śmierci są narodziny. Samo życie jest wieczne. Poeci i mędrcy od wieków opisywali ulotność ludzkiej egzystencji. Coś, co wydaje się tak mocne i stabilne, w istocie może zniknąć w każdej chwili. Kiedy umierasz, historia życia jawi się jak sen, który dobiega końca. Ale nawet we śnie musi istnieć esencja, która jest prawdziwa. Musi istnieć przestrzeń, w której sen się rozgrywa. Jak inaczej mógłby się wydarzyć? Ta przestrzeń to świadomość. A czym jest świadomość? Czy to ciało ją kreuje, czy też ona tworzy sen ciała? Dlaczego większość tych, którzy przeżyli doświadczenie bliskości śmierci, przestało się jej obawiać? Zastanów się nad tym. Nawet jeśli zdajesz sobie sprawę, że umrzesz, to dopóki nie spotkasz śmierci osobiście, pozostaje ona zaledwie umysłowym konceptem. Przez odejście ukochanej osoby, poważną chorobę lub wypadek, który przydarzy się tobie czy komuś bliskiemu, śmierć wkracza w twoje życie jako świadomość własnej śmiertelności. Większość ludzi ucieka od tego ze strachem. Jednak jeśli się nie wycofasz i zmierzysz z faktem, że ciało, które nosisz, jest ulotne, pojawi się, może najpierw nieznaczna, wolność od utożsamienia z fizyczną i psychiczną strukturą. Kiedy przyjmiesz i zaakceptujesz nietrwałą naturę wszelkich form życia, osiągniesz dziwne do wytłumaczenia poczucie pokoju.
Przez odważne zmierzenie się ze śmiercią, twoja świadomość uwolni się do pewnego stopnia od identyfikacji z formą. To dlatego w niektórych buddyjskich tradycjach mnisi regularnie odwiedzają domy pogrzebowe, aby medytować wśród umarłych ciał. Zupełnie inaczej jest w zachodniej kulturze. Zwyczaj wypierania ze świadomości możliwości śmierci jest bardzo powszechny. Nawet starzy ludzie próbują o tym nie myśleć i nie mówić, a umarli grzebani są w ustronnych miejscach. Kultura, która neguje śmierć, w nieunikniony sposób staje się płytka i powierzchowna, bo troszczy się tylko o zewnętrzne formy. Kiedy zaprzecza się śmierci, życie traci swą głębię. Zanika możliwość poznania, kim jesteśmy poza imieniem i formą. Ginie wewnętrzny poziom transcendencji, ponieważ śmierć jest jedną z wrót do tego wymiaru. Dla ludzi wszelkie zakończenia są bardzo niewygodne, bo każdy koniec to jakby mała śmierć. Pewnie dlatego w wielu językach słowo „do widzenia” w istocie oznacza do zobaczenia. Za każdym razem, kiedy coś się kończy, nowa znajomość, wakacje, pobyt dzieci w domu, umierasz małą śmiercią. Forma, która w świadomości funkcjonowała jako to doświadczenie, zanika, rozpada się. Często pozostawia to po sobie pustkę, którą większość ludzi odsuwa od siebie, nie chcąc jej odczuwać, ani się z nią zmierzyć. Jeśli nauczysz się akceptować, a nawet więcej, witać z radością wszystkie zakończenia w życiu, odkryjesz, że to uczucie pustki, które wydawało się tak nieznośne, przemienia się w poczucie wewnętrznej przestrzeni, w coś, co kryje w sobie głęboki pokój. Ucząc się codziennego umierania, otwierasz się na życie. Większość ludzi czuje, że ich tożsamość, ich poczucie ja, jest czymś niewiarygodnie cennym i nie chcą tego utracić. To dlatego tak bardzo boją się śmierci. Wydaje się niewyobrażalne i przerażające, że ja może przestać istnieć. Jednak mylisz to cenne ja z imieniem, formą i związaną z nimi historią. W istocie to ja jest niczym więcej tylko chwilową formą w polu świadomości. Tak długo jak materialna postać jest wszystkim, co znasz, nie jesteś świadomy, że prawdziwą wartością jest twoja własna esencja, wewnętrzne poczucie ja jestem, które samo w sobie jest świadomością. Oto nieśmiertelność w tobie, jedyna rzecz, której utracić nie możesz.
Za każdym razem, kiedy w życiu dochodzi do głębokiej straty tego, co posiadasz, domu, bliskiego związku, reputacji, pracy albo fizycznego zdrowia, coś w tobie umiera. Poczucie tego, kim jesteś, ulega zmniejszeniu. Pojawia się zagubienie. Kim jestem, bez tego czy tamtego? Może być bardzo bolesne, kiedy odchodzi lub zanika forma, z którą nieświadomie utożsamiasz część siebie. To pozostawia jakby dziurę w tkaninie twojej egzystencji. Nie ignoruj wtedy bólu czy smutku, nie zaprzeczaj i nie wypieraj się ich. Bądź świadom umysłowej skłonności kreowania wokół tej straty specjalnej historii, w której ty jesteś ofiarą. Kiedy bierzesz ją za prawdę, pojawia się lęk, gniew i użalanie nad sobą. Bądź tego świadomy. Obserwuj zarówno wszystkie wytworzone przez umysł historie oraz to, co kryje się pod nimi, pustą przestrzeń. Czy możesz przyjąć i zaakceptować to dziwne poczucie pustki? Jeśli tak, być może odkryjesz, że to nie żadne straszne miejsce. Zaskoczy cię emanujący z niego pokój. Za każdym razem, kiedy przychodzi śmierć, Bóg, ten, który jest nieprzejawiony i bezforemny, prześwieca przez wrota otwarte w czasie zanikającej formy. To dlatego śmierć jest najbardziej uświęconą rzeczą w życiu. To dlatego pokój Boga może przyjść do ciebie przez jej kontemplację i akceptację. Jak krótkie jest doświadczenie ludzkiej egzystencji? Jak krótkie jest życie formy? Czy istnieje coś, co nie jest przedmiotem narodzin i śmierci, coś, co jest wieczne? Rozważ taką rzecz, gdyby istniał tylko jeden kolor, załóżmy, niebieski, a cały świat i wszystko w nim byłoby niebieskie, wtedy niebieski by nie istniał. Musi istnieć coś, co nie jest niebieskie, aby ta barwa była rozpoznana, w przeciwnym razie niebieski nie mógłby się wyróżniać. W ten sam sposób, czy nie jest niezbędne coś, co nie jest tymczasowe, aby ulotność wszystkich rzeczy mogła być rozpoznana? Innymi słowy, jeżeli wszystko, włączając w to mnie i ciebie, byłoby nietrwałe, czy wiedziałbyś o tym? Czy fakt, że jesteś świadomy i masz zdolność obserwować zmienną naturę wszystkich form, nie oznacza, że istnieje w tobie coś, co nie jest przedmiotem zniszczenia i rozpadu?
Kiedy masz 20 lat, twoje ciało jest silne i pełne wigoru. 60 lat później uprzytamniasz sobie, że ciało postarzało się i jest dużo słabsze. Oprócz ciała i myślenie uległo dużym zmianom. Jednak ta świadomość, która wie, że ciało jest młode czy stare, że myślenie zmieniło się w ten czy inny sposób, nie zmieniła się ani odrobinę. Ta świadomość to nieśmiertelna esencja w tobie. To pozbawione formy jedno życie. Czy możesz je utracić? Nie, ponieważ jesteś nim. Tuż przed śmiercią niektórzy ludzie osiągają głęboki pokój i stają się prawie świetliści, tak jakby coś przeświecało przez zanikającą formę. Nieraz zdarza się, że bardzo starzy czy chorzy ludzie stają się prawie przeźroczyści w kilku ostatnich tygodniach, miesiącach, a nawet latach swojego życia. Kiedy patrzą na ciebie, możesz dostrzec światło błyszczące w ich oczach. Nie pozostało już żadne psychologiczne cierpienie. Oni poddali się, zawierzyli i dlatego osoba, to utworzone przez umysł egotyczne ja, rozpadło się. Ci ludzie umarli zanim umarli, odnajdując głęboki wewnętrzny pokój, który jest realizacją stanu nieśmiertelności w nich samych. Z każdej tragedii, dramatu czy niepowodzenia istnieje potencjalne wybawienie, którego zwykle nie jesteś świadomy. Ogromny szok nieoczekiwanej śmierci może wymusić na tobie całkowity brak identyfikacji z materią. W kilku ostatnich chwilach przed śmiercią doświadczysz siebie jako świadomości, która jest wolna od formy. Nagle nie będzie już lęku, tylko pokój i poczucie, że wszystko jest dobrze. Kres życia to tylko przejście. Rozpoznasz iluzję śmierci. Taką samą jak forma, z którą tak długo się utożsamiałeś. Choć tak przedstawia ją współczesna kultura, śmierć nie jest anomalią i czymś najgorszym na świecie. Wręcz przeciwnie, to najbardziej naturalne ze zjawisk. Tak naturalne, jak jej przeciwieństwo, narodziny. Pamiętaj o tym, kiedy siedzisz przy umierającej osobie. To wielki przywilej i uświęcony akt towarzyszyć komuś w momencie śmierci.
Kiedy siedzisz przy umierającym, nie neguj żadnego aspektu tego doświadczenia. Nie zaprzeczaj temu, co się dzieje, ani swoim uczuciom. Rozpoznanie, że nie ma nic, co mógłbyś zrobić, może sprawić, że poczujesz się bezradny, smutny lub pełen złości. Zaakceptuj to, co czujesz. Nie masz żadnej kontroli nad tym, co się dzieje. Głęboko poddaj się wszystkiemu. Przyjmij też ból czy dyskomfort, którego zaznawać może umierająca osoba. Twoja zgoda i głęboka akceptacja będą wspaniale towarzyszyć konającemu i ułatwią mu przejście. Kiedy potrzebne będą słowa, naturalnie z ciebie wypłyną. Nie będą miały jednak większego znaczenia. Wraz z wewnętrzną ciszą pojawi się łaska, pokój.